Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina i w dzisiejszym filmie będę robił kolejne zlecenie wiedźmińskie. Jest to tym razem zlecenie Zaginiony Narzeczony. Oczywiście na Skellige od 19 poziomu, a więc powinno być bardzo łatwe. Jestem specjalnie przy samej podróży, żeby się przenieść prosto do punktu, w którym będzie się misja zaczynać. Więc się tam przenoszę, bardzo blisko jest ten znacznik. No i zobaczymy, o co tu będzie chodzić. Jeszcze chyba tylko 5 zleceń na Skellige pozostało. Dobra, idę.
Jesteś obcy. Widać, żeś nie tutejszy, co cię przywiało na Spikeroog.
Podobno macie tu jakieś zlecenie dla Wiedźmina.
A no, siostra wierciła mi dziurę w brzuchu i dla świętego spokoju wywiesiłem ogłoszenie. Po prawdzie nie spodziewałem się, że ktoś się zainteresuje.
W czym rzecz?
Narzeczony siostry zniknął. Ludzie gadają, że uciekł ze wsi. A ona ponoć widziała, jak go potwór uprowadził.
Mam wrażenie, że nie wierzysz w wersję z potworem.
Różnie się między nimi układało. Nils uganiał się za spódniczkami, a z Britą, no, trudno wytrzymać. No ale rodzina to rzecz święta. Zajmiesz się tą sprawą?
Pewnie łatwo nie znajdę tego Nilsa. Nagroda jest zbyt mała.
Jeśli sprowadzisz go do domu, to nie pożałuję pieniędzy.
Wolałbym usłyszeć konkretną kwotę.
Najpierw ja chcę usłyszeć, co się stało z Nilsem. Konkretnie.
Dobra, dam 340 na start rzucę.
Bogowie cię opuścili, za tyle to ja mogę całą wioskę zaprząc do poszukiwań.
Ha, no to dajmy 300.
No, czy ja wiem? Nie spuściłbyś trochę?
Bardzo mało widzę, za to dostanę.
Zgoda.
280 mało strasznie, no ale no niech będzie.
Zobaczę, co da się zrobić. Na początek chcę porozmawiać z twoją siostrą.
Brit miała z Nilsem ulubione miejsce przy klifach, na północ od wsi. Od czasu jak zaginął, ciągle tam przesiaduje.
Dzięki. Pójdę do niej.
No to trzeba z tą Brit porozmawiać, bo to będzie chyba najważniejsze, żeby coś się dowiedzieć, bo ona niby tego potwora widziała. Na tej wyspie chyba nie było za bardzo jeszcze żadnej misji pobocznej.
Ładne miecze, ale wolę solidny topór.
I tu od razu przejdę, ale gdzie ona jest? Ciekawe, czemu w tym miejscu.
Muszę z tobą porozmawiać.
Zostaw mnie!
Widziałaś, jak zginął Nils?
Widziałam cień, wielkie skrzydła, jakby chmura szła po niebie, a potem usłyszałam krzyk. To coś go porwało i uniosło w stronę jaskiń na wybrzeżu, ale on żył. Krzyczał moje imię.
Sprawdzę to. Powinienem zbadać jaskinie, o których mówiła Brit.
No to te jaskinie widzę są bardzo daleko. Ciekawe. Na jednej wyspie, takiej malutkiej i taki kawał drogi. To będę musiał po płotkę zagwizdać, bo nie ma tutaj żadnej szybkiej podróży. Do tamtego miejsca akurat.
Dalej, dalej!
Ciekawe, czy on będzie dalej żył jeszcze.
Nieprzespana noc.
Ale wydaje mi się to właśnie bardziej jedno z trudniejszych zleceń. A ostatnio dostałem za jakąś babę wodną 490, bardzo, bardzo prostą. A tym razem połowę tego dostanę. Ale mimo wszystko da się trochę zarobić, robiąc wszystkie te zlecenia w grze. O, jakiś nowy znacznik jeszcze doszedł mi. O, no i teraz trzeba tu, do tej jaskini.
Wolniej, łódko.
I jest znacznik z wejściem.
Uuu, ależ tu cuchnie pachniną. Trupojady. Uciągnąłem porwać Nilsa w powietrze.
Mam już jakiś ślad.
Ślady syreny. Bardzo dużej syreny.
I to jakaś syrena będzie. A to ciekawe.
No dobra, trzeba iść chyba dalej za tymi śladami. Aha, tutaj się urywają. No dobra, trzeba iść dalej. O, i są kolejne utopce i jakieś coś duże do zbadania. Ale je szybko zrobiłem. I to będzie do zbadania.
Meluzyna, szalona i groźna pani Głębin. Pewnie kiedyś oddawano jej tu cześć.
No i to będzie ciekawy potwór. Dobra, zbadam kolejną jakąś rzecz.
Dziwne ubarwienie łusek to nie jest zwykła syrena. Takie same łuski jak na ołtarzu. Kult Meluzyny nie wziął się znikąd. Pewnie Echidna żyła tu. Dawno temu zapadła w hibernację, a teraz obudziła się i jest głodna.
I trzeba znaleźć tę meluzynę. Mam nowy wpis w bestiariuszu. Ten bestiariusz mi też bardzo rośnie. Dzięki tym zleceniom wiedźmińskim. Tylko gdzie ja mam pójść? To będzie chyba dalej w jaskiniach. To miejsce, do którego mam dotrzeć. Tylko tu się przejść chyba za bardzo nie da. A nie, jest tu wskoczyć można. A tu się da? Nie. Tutaj nie wejdę. Idę zobaczyć tędy. Może gdzieś dotrę. Oby tu był jakiś skręt. Jest. Jest korytarz, który w dobrą stronę idzie chyba. Tak, i mam jej ślad. Czyli dobrze poszłem. I utopce jak na razie jeszcze do pokonania. Dobra, utopce pokonane. Ale meluzyny nie widać. Gdzie ten ślad idzie?
To pewnie Nils. Jakieś stworzenie upuściło go z dużej wysokości. A więc Brit nie kłamała.
I jest ta meluzyna. Ciekawy dość potwór. Spróbuję może znakiem Igni ją zaatakować. O, to był bardzo dobry pomysł. Ale szybko padła. Dobra, i wezmę sobie trofeum z niej oczywiście. Tylko gdzie ono jest? To ja tym samym Igni chyba ją zabiłem. Spodnie jakieś. I trofeum też jest. No i wracam odebrać nagrodę. Zobacz, czy teraz mam tutaj szybką podróż. Tak, do tej sobie starej strażnicy podjadę. O, tędy w miarę da się tu przejechać, ale mi się nie udało.
Naprzód!
Strasznie źle się po tej wyspie jeździ.
Dalej, dalej!
Jeszcze tutaj się nie da biec w tej wodzie. O, teraz wreszcie na dróżkę się wydostałem. A spróbuję jeszcze zajrzeć tam do tego miejsca, bo może tu coś będzie ciekawego. Bo jest jakiś znak zapytania. Są bandyci. I idę do tego znaku zapytania jeszcze. O, tu coś jest. O, nic takiego ciekawego. Tu też nic za bardzo nie ma, ale na górze jest znak zapytania. O, tutaj. Buty, kozioskóra i szmaragdowy pył. O, i diamentowy pył. No, nic ciekawego. Trochę może na tym zarobię, ale to niedużo. Przynajmniej mam odhaczony jeden znak zapytania już na Skellige.
Mistrzu Wiedźminie!
W jaskiniach na wybrzeżu osiedliła się stara Echidna. Była twarda, ale zabiłem ją.
A więc Brit mówiła prawdę. Nilsa porwał potwór.
I zabił go. Ciało jest w jaskiniach.
Będę musiał po nie pójść. Powiesz Brit, co stało się z jej narzeczonym?
Porozmawiam z nią, chociaż tyle jej się należy.
Strasznie mi głupio, że nie wierzyłem własnej siostrze. Weź to, zapracowałeś na nagrodę.
Bywaj.
I 12 punktów doświadczenia, 280 koron i trzeba jeszcze iść do tej Brit. O tym powiedzieć. Tutaj sobie skrócę drogę. O, tylko się podpalił. I ono dalej tutaj jest, w tym samym miejscu.
Muszę z tobą porozmawiać.
Zostaw mnie!
Twój narzeczony nie żyje. Porwała go i zabiła Echidna.
Jest?
Wiem, że to ci go nie zwróci, ale pomściłem jego śmierć i zabiłem potwora.
Dziękuję. Wiedziałam, że był mi wierny. I dlatego ślubuję być mu wierną po kres moich dni. Weź, nie ma tego dużo, ale chcę, żebyś przyjął to złoto.
Dzięki. W moim fachu każdy pieniądz się liczy.
O, no jest jeszcze coś. O, 25, no to słabo, ale lepiej, czyli ogółem dostałem 305 nowigradzkich koron chyba za tą misję. No jeszcze wam pokażę tego potwora w bestiariuszu nowego. Meluzyna. Tak ona właśnie wyglądała. No dobra, to byłoby już na tyle w tym odcinku i cześć.
To masz często.